Jeden za wszystkich, wszyscy za jednego. Z tej strony Athos. Dzisiaj jesteśmy na kolejnym odcinku ze SkyKeya. Razem ze mną jest...
Ziomek Kordian.
Jeszcze raz, bo cię pewnie zacięło.
Zio- ziomek Kordian.
O, witamy. Dobra, i dzisiaj będziemy budowali, przynajmniej ja, taką platformę na samym dole i już możecie widzieć, że tam zginąłem, próbując tam dolecieć. E, no i w takim razie będę zaczynał jeszcze raz. Dobra, gdzie ty masz ten piękny, ładny kobel?
Mogę ci dać, czekaj. Chodź.
No, no.
Donaty.
O, dziękować. E, I jak się jakoś uda, to może się uda też zrobić piękny, ładny... Półpłytki mi dałeś? Ło, panie, półpłytkami to zajmie wieki. Czekaj. A, nie mam tego mojego pięknego, ładnego kilofa. O, pożyczę od ciebie.
Może, z drewna możemy.
E, czekaj, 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 czekaj.
A, dobra.
Działa? Działa. Dobra. A nie, z drugiej strony.
Ej, mógłbym zrobić taką na dwie osoby. Mogę taką na dwie osoby zrobić. Powie- Powiększę.
Dobra. No to widzimy się za chwilę, a ja puszczam przyspieszone tempo, jak kopię kobla. Dobra, i witamy z powrotem. E, Arizona, dawaj. Dawaj, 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 dawaj donate'a. O, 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 o. Dzień tu można zrobić, czy niezbyt? Dobra, i w dół. Ziu.
Jeszcze.
O, super. Chwila, a czy jest? Ała, o, oj. Aha, bo tu pływać tak nie można, jakbym chciał.
Muszę pójść wersję zmienić, ale to i tak zacina wtedy. W wodzie.
E, czekaj, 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 czekaj. Świeczuszka. O, pięknie. Ja sobie będę świecił świeczuszką jeszcze. I lecimy w dół. I trzeba uważać, żeby nie wypaść znowu.
Od razu na sam dół.
No na sam dół, oczywiście. I później dopiero będziemy liczyć, będzie trzeba policzyć, ała, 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 ała. Trzeba będzie później policzyć, e, co ile będziemy te platformy budowali. Dobra, jeszcze trochę. Oj. Uj, o, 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 ja już prawie jestem poza budowie. Dobra. I niżej się już <laughs> chyba nie da. Do widzenia. Poleciał.
Teraz pytanie, czy jesteś do góry, czy udało ci się spaść?
Leciałem na dół.
Jeszcze raz. O, jesteś, dzień dobry. Dobra, i tu zrobimy sobie taką... E, taką, taką, no wiesz, taką platformę z kobla póki co. Dobra, niech już będzie te twoje e, półpłytki. I później sobie tu pięknie, ładnie otoczymy e, tem, dirtem. Dobra, i teraz ja bym proponował, żeby zrobić coś ala jak e, domosik na tym poprzednim serwerku, że w sumie to prawie tak jak ja, że mm, że teraz tam, tutaj gdzie dajemy kobel i na przykład jeszcze trzy wzwyż, dać jakiś inny blok, może być na przykład e, te bloki cegły kamienne, e, a na to dać jedną warstwę dirtu. I jak będziemy coś po prostu chcieli jeszcze wykopać w tym dircie, na przykład źródełko wody, to nie musimy na tym stawiać, tylko możemy jedną to wykopać i wtedy e, jeszcze będziemy mieli zapas. Co ty na to?
No. To nie zrozumiałem, ale może.
Zgadzasz się? <laughs> Dobra, nie, nie rozumiesz, ale się zgadzasz, dobra. Cieszę się, że... Cieszę, cieszy mnie twoja wiara we mnie. Dobra, i jest home. I teraz tak. Hmm. Hmm, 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 hmm. W sumie to fakt, że dobrze, że nie używasz dirta. E, dirta, ten piasku, bo piasek to strasznie drogi jest. Dobra, na razie bierzemy myk. To bierzemy myk i ja bym musiał tutaj trochę cię poprawić, bo tutaj tracisz miejsce.
Tu jest. Patrz, czekaj, gdzie ty jesteś? Mam coś dla ciebie jeszcze.
Cześć, nie. No, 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 o, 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 dziękuję.
Chodź.
Dobra, i teraz... Masz wiaderko? Masz wiaderko? Masz wiaderko? Wiaderko masz? Dobra, załóżmy, że nie ma. E, gdzie tutaj może być wiaderko? O! dwanaście wiaderek ma! Co? Wiaderko. Wiaderko. Nie wiem, jak to po twojemu <laughs> brzmi. Dobra, to bierzemy tu wodę. To bierzemy, to e, zabieramy. O, trochę lagi. Houston, Houston. O, o. Dobra, i teraz myk, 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 myk. I póki co myk.
Teraz to bierzemy, hop, tu myk, myk, myk. E, I teraz jeszcze... Au, au, au. Co my tu mamy? Czy mamy dirta? Tu może jest i dircior? To może i wyjdę i wejdę. Dobra, próbuj. Czekajcie, bo bym musiał go przerzucić. <laughs> Czekajcie, czy tu, tu jest? Czekajcie, najpierw bym musiał go tu stąd wyrzucić. O! Gdzie uciekł? Nie ma go. O, jest. Przenieść. Halo? Halo, halo? O, jest.
Kurde. Problemy techniczne.
Ale ty nagle głośno jesteś. O, dobra, może będzie lepiej. E, dobra, ja muszę tu niestety cię poprawić, bo marnujesz miejsce. <laughs> Teraz cyk, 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 cyk i cyk.
Nie, co to?
Teraz jeszcze woda. Chwila, bo ja miałem tu jeszcze jedno, jedno wiaderko wody. O! Nie, chwila, zrobimy cyk, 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 cyk. O! O, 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 o. To sobie tu pięknie, ładnie postawimy. I piękna nasza farma rośnie. Będzie później trzeba zrobić jeszcze automatyczną. Wszystko automatyczne będzie trzeba zrobić. Dobra, myk, myk, myk. To bierzemy.
Żelazo też drogę.
E, I teraz tak, czy masz jeszcze może więcej dirta? O, tu masz dwa. A czy coś jeszcze więcej? Nie. Dobra.
Mogę pójść kupić trochę.
Hmm, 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 hmm.
Iść kupić.
Czekaj, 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 czekaj.
Tam jeden, jeden jest. Dobra.
Masz kwarc.
Tak.
Ma... Wykop trochę kobla, ale nie przerabiaj go. Masz... Chwila, czy masz tu redstone? Nie masz redstone'a. Dobra, będzie trzeba redstone kupić. Dobra, to czekaj.
Nie stanie chyba w miarę.
Czekaj, ja wykopię, a ty idź kup redstone.
Ile?
Eee, pff, trudno powiedzieć. Jak jest tani, to z pół staka. Jak nie...
A to jednak drogi jest.
<laughs> A jak nie jest tani, to z dziesięć. Może wystarczy. Na chwilę.
No to jeden kosztuje siedemdziesiąt.
Ile?
siedemdziesiąt. A ja mam tysiąc czterysta.
O.
Dobra, to kup na początku pięć. Musi na razie wystarczyć pięć. Dobra. Zasponsorować odcinek. Eee, na pięciu nie możesz kupić nawet?
Kupiłem.
No to chodź. Chodź, daj, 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 daj.
Czekaj, gdzie? O. Masz.
O, dziękuję.
Ciesz się.
Dobra, to bierzemy i teraz, jak się robiło obserwer? Na pewno pot-, bym potrzebował e, tego pięknego, ładnego... O, mogę obserwer jeden zrobić. Ty nie gadajcie, że na tej wersji obserwera nie ma.
Nie.
Na tej wersji nie ma obserwera?
Nie no. Jak ten? Daj jednego redstone'a. No jest, no. Daj, to skraftuję.
<laughs> Ja nie umiem. Dobra, myk, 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 proszę.
Ile?
A czekaj, bo...
Za, za, za cały redstone? Za cały redstone?
Mm... Nie, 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 jeden, na początku jeden.
Ty, no nie da się, ty, o lol.
A czekaj, daj, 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 daj. A ty robisz z książki, czy nie?
Z książki robię.
A to czekaj, bo to akurat może być tego wina. Eee, daj e, ten kwarc.
O. No.
<laughs>
No, czekaj. O,
O. No jak?
nie, to pewnie wyłączyli, bo jest na tej wersji na pewno.
Żeby wyłączyli coś takiego, no żeż... Dobra, a czekaj, bo widziałem, że masz tu żelazo.
Można na zegarek.
No wiem, ale masz tu żelazo, to zobaczymy, czy chociaż...
Na zegarek można zrobić.
Eee, czy chociaż wyłączy... Czy nie, że chociaż, tylko czy wyłączyli... E, wywaliło mnie.
O.
<laughs> Wywaliło mnie.
Czy admini prankują może?
Nie, bo cały Minecraft mnie wywaliło, bo Minecraft, nie Minecraft, tylko bo Minecraft nie zauważył, nie mógł się chyba domyślić, dlaczego mi obserwer <laughs> nie wychodzi.
Co jest?
Dobra, więc dziękuję serdecznie za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku. Bye!